Nie zawsze mamy okazję, bo jak się pojawi wieczór, to się orientujemy, że trzeba chyba już się położyć spać, żeby jakoś tę noc przeżyć.
No myśmy tak trochę chcieli z serialem ostatnio nadrobić.
Tak.
Film dobry obejrzeć, do którego się też zabieraliśmy jak pies do jeża.
Tak.
Bardzo się cieszę, że to się udało.
Searching.
Tak, Searching naprawdę bardzo dobry tytuł.
Tak, porozmawiajmy o filmie Searching.
Polecam, polecam każdemu.
Mhm.
Ja widziałam kawalątek, bo on leciał wcześniej gdzieś i na HBO bodajże.
Tak?
Może kłamię, ale wydaje mi się, że na HBO.
Okej.
I widziałam ten fragmencik, gdzie było zdjęcie i próba znalezienia tego kawałka krajobrazu. Będę mówiła jak porąbana, bo nie chcę zdradzać za dużo. I wydawało i tak też coś robiłam przy okazji, więc jak to włączyłam, coś tam sobie robiłam, tak patrzę, że facet ma, jak patrzy na jakiś obraz, tak, kawałek krajobrazu, jakieś tam jeziorko, drzewa, coś. I potem on to samo znajduje w internecie. Sobie myślę, o na pewno. Jezu, to nie może być dobry film, że on tak, jest tyle jezior już w tych całych Stanach, gdziekolwiek on tam jest po prostu, gdzie on tak sobie wziął i wygooglał. No oho, jasne, to jest taki dobry film, a ty już mi wtedy mówiłeś, że o, nie oglądaj, bo kiedyś to obejrzymy, bo to jest podobno bardzo dobre. No więc ja to wyłączyłam, bo stwierdziłam, aha, będziemy po prostu jak Slendermana potem się męczyć. <laughs>
Nie, o Slendermanie nie będziemy mówić. Nie oglądajcie Slendermana, to jest wszystko, co ja powiem na temat Slendermana.
Nie, ale jak nie widzieliście jeszcze Searching, to to jest bardzo fajny film i tytuł polecamy.
To polecam. I ja tylko chciałem, że dla osób, które w ogóle nie wiedzą, o co kaman, tak, film Searching opowiada historię ojca, samotnego ojca 16-letniej dziewczyny, która zaginęła.
Ciężki.
I teraz on jej szuka i jakby cały film jest opowiedziany z perspektywy jakby ekranu komputera.
Generalnie kamer różnych, nie? Bo tam też się pojawiają potem.
Pojawia się, no tak, monitoring i tak dalej, czy wiadomości i ten, ale jakby najwięcej tam jest po prostu jakby ekranu tam tabletu, monitora, komputera, telefonu.
Mhm. I bardzo zgrabnie to komuś wyszło faktycznie. Mówię komuś, bo ja nigdy nie pamiętam nazwisk tych osób, które odpowiadają za filmy, to ty jesteś od tego.
Fantastycznie. Tak.
Ale faktycznie nic tam nie raziło, nie było to sztuczne, nie było to jakieś chaotyczne.
Nie.
W ogóle ja dopiero potem się, faktycznie dopiero potem tak się skupiłam nad tym, że to było ciągle pokazane z perspektywy. Patrzysz przez jakiś obiektyw na to.
Tak. Tak, tak. To jest bardzo fajne jest to, bo ja się bałem, że to będzie taki, po angielsku jest takie słowo gimmick, taki, wiesz, takie coś, które po prostu, które ma ciebie zainteresować, ale taki cwancyk i wiesz, i po 20 minutach cię to będzie po prostu wkurwiać, nie?
Czadersko zrobione. Ma taki cwancyk taki wymyślony na siłę. Mm.
A tutaj nie. Tutaj przez cały film faktycznie byłem zaangażowany, cały czas było to trzymane w napięciu, głównie przez to, że bardzo łatwo się szło utożsamić z główną postacią tego ojca. Ja w ogóle jestem wielkim fanem Johna Cho, przede wszystkim za to, jak się ten typ starzeje, nie? Gościu ma 48 lat. Właśnie sobie wyszukałem go, żeby być pewnym. Czy ty... Swoją drogą, pojutrze kończy 48 lat. <laughs> Bez kitu, 16 czerwca.
Jest bardzo fajnym aktorem, którego ja odkryłem. Znaczy ja go pamiętam, on występował epizodycznie w filmie American Pie i gdzieś zwrócił moją uwagę na już nawet takiej małej rulce gdzieś tam, no, zabawny. I dlatego się cieszyłem, jak potem dostał jedną z głównych ról w filmie Harold i Kumar Go to White Castle i cała ta trylogia Harold and Kumar. Bardzo polecam, jeżeli gdzieś będziecie mieli szansę dorwać te filmy. Totalnie głupie, absurdalne, ale cholernie śmieszne komedie z Neilem Patrickiem Harrisem, który po prostu gra siebie, który ma obsesję na punkcie ruchania wszystkiego i z wszystkich kobiet, które napotka. I najlepsze jest to, że jak pierwsze dwie części były kręcone, to jeszcze było zanim Neil Patrick Harris się ujawnił, że jest gejem. I potem nakręcili trzecią część, która już była po. I był ten motyw właśnie, Neil Patrick Harris znowu się w tej trzeciej części pojawił i oni go spotkali i on tam niby z tym swoim mężem coś tam gadał, akurat on był gdzieś na scenie i coś tam opowiadał o swoim mężu i w ogóle i tego, potem wszedł za kulisy, oni go tam dorwali i tak w ogóle coś tam od niego chcieli i tak, a tak przy okazji, co to w ogóle za ściema, że ty jesteś gejem? Przecież ty nie jesteś gejem, a on tak, słuchajcie, panowie, nie wiecie, że udawanie geja to jest najprostszy sposób na zdobycie panien. <laughs> I po prostu tak kapitalnie z dystansu, a żeby było ciekawiej, w tej trzeciej części jego męża grał faktycznie jego mąż.
No.
<laughs> Więc to już w ogóle takie meta na maksa. I ja bardzo tego aktora polubiłem. I on potem w jakichś tam serialach grał i bardzo mu zawsze życzyłem, żeby on w końcu jakąś taką sensowniejszą karierę, że tak to ujmę, wyhaczył. I się bardzo sprawdził. On właśnie jest takim, on jest takim właśnie typem gościa, taki everyday, taki everyman, nie? Na zasadzie, że
Taki sąsiad.
taki sąsiad właśnie, taki dobry, porządny gościu i good guy i fajny, i fajnie pokazał to wszystko, co...
No. Good guy. Mega dobrze to zagrał, naprawdę mega dobrze to zagrał.
Mhm.
Generalnie bardzo mnie ten film pozytywnie zaskoczył, to prawda. I tam nie był taki oczywisty.
Nie, bardzo potrafi zaskoczyć. Fajnie też pokazał parę rzeczy na temat tego, po pierwsze, rodzicielstwa, że nigdy tak naprawdę nie poznamy swoich dzieci, ale jednak, że czasami jak bardzo jest to ważne, żeby jednak się starać.
Rodzicielstwa. No tak, no poznamy je na tyle, na ile będziemy zainteresowani, żeby je poznać, na ile one dadzą nam poznać siebie, a to na ile nam dadzą siebie poznać, zależy od tego, znowu wracamy, jak nam zależy bardzo być w ich życiu i się nimi interesować, bo smutne to jest bardzo, ale no tutaj jakby z czegoś innego to wynikło, że on tej córki może tak nie znał, jakby chciał, bo po prostu zaskoczenie pełne po jego stronie było, tylko tu nie wyszło zaniechanie, tylko to było głębsze jakby tak, głębsze coś, coś głębszego leżało.
Bo tak. No tak. Tak.
Pewne wyparcie, tak, trochę omijanie tematu, ale on był cholernie dla niego trudny, więc no jestem w stanie to zrozumieć.
Tak. Ja też.
Na szczęście w porę gdzieś to wszystko pierdolnęło po całości, ale się tak jakoś tam poogarniał i nadrobił trochę. Natomiast jest cała masa ludzi, która się nigdy nie ogarnie i ten związek z dzieckiem można porównać do związku partnerskiego, jest też powierzchowna. Nie chcę wiedzieć za dużo, co moje dziecko robi, bo nie daj Boże się okaże, że jara blanty, gdzieś tam się kokosi po kątach.
O nie.
Cholera wie, co robi, a nie ja chcę wierzyć, że moja perełka czysta jest po prostu taka grzeczna i nic złego nie robi, nie jara szlugów i nie chleje wódki po krzakach.
Tak. Absolutnie. No właśnie, i ten film bardzo fajnie to pokazał. Bardzo fajnie też pokazał, co się dzieje z ludźmi, jak mają szansę zebrać parę punktów popularności, żerując na czyjejś tragedii.
No a tak, to można by też sobie porozmawiać o tym
To może być temat na osobny podcast tak naprawdę właśnie.
Black Lives Matter i te inne takie różne ruchy, to ludzie żerują.
Się przy... <laughs> Dobra, w ogóle nie chciałem iść w tę stronę akurat, ale...
Nie, ja też nie chcę iść, tylko mówię, że mi się to od razu tak kojarzy, że po prostu no od razu każdy się utożsamia i skupia, próbuje skupić na siebie uwagę i litość ludzi, tak odciągnąć od głównego tematu i takie.
Tak. To ja pamiętam właśnie, gorąco polecam komika stand-upowego z Ameryki, Antoniego Jeselnika, tylko uprzedzam od razu, jeżeli nie jesteście fanami bardzo takiego ryzykownego humoru, to sobie odpuśćcie, bo on dla niego nie ma świętości. Jego ostatni stand-up na Netflixie nazywa się Fire in the Maternity Ward. <laughs> Więc
Spoko.
i jedną z historii, którą opowiada, jest bardzo długa historia właśnie, jak poszedł ze swoją koleżanką i pomagał jej, towarzyszył jej, podczas gdy ona poszła usunąć ciążę. I on to w stanie był powiedzieć tak, że tam się widownia posikała ze śmiechu, więc no to jest tego typu humor, tak? Ale jego poprzedni stand-up się nazywał Thoughts and Prayers, który oczywiście tytuł nawiązuje do tego, jak się jakaś tragedia gdzieś wydarzy i celebryci, zwłaszcza celebryci, wypisują na potęgę My thoughts and prayers are with someone, tak? Czyli moje myśli i modlitwy są, jestem w myśli i w modlitwie jestem przy kimś tam.
Mhm.
I on po prostu opowiadał, że na przykład on kiedyś prawie stracił pracę, jak wysłał tweeta po tym, jak była ta słynna strzelanina na premierze Dark Knight Rises, trzeciej części, czyli Mroczny Rycerz powstaje, gdzie ten facet wszedł do kina w Aurorze i spoko.
Przepraszam. Się muszę napić, przepraszam cię, bo coś mnie drapie.
I
Kurz tu masz, wiesz, jakoś, nie wiem, nie przygotowałeś się na gościa.
tu nie przygotowałem studia, no to jest jeszcze, wiesz, to jest taka amatorka totalna.
Kurde, to więcej nie przyjdę.
Znaczy, wiesz, to ta sprzątaczka dała ciała trochę. <laughs>
Tak się źle ludzi traktuje, to nie wracają.
I wiesz, i on na przykład wtedy ten... <laughs>
Tak, wszystko słyszeliście, każde gulnięcie. Takie czułe mikrofony kupił.
I wszyscy pisali na tym właśnie, bo pisali o tej tragedii i tak dalej, a on wysłał tweeta, na którym napisał: okej, ale Film był dobry? <laughs> Na zasadzie, wiesz, tak po prostu to jest właśnie jego poczucie humoru. I on powiedział, i wtedy oczywiście zebrał sporo tam, mocno go zaatakowali za to, ale on właśnie powiedział, że on wysyła tak, on robi takie rzeczy, bo chce właśnie wyszydzić z tych wszystkich ludzi, którzy piszą właśnie te swoje thoughts and prayers i tak dalej, bo on te takie tweety i tak dalej, on to odbiera na zasadzie: wydarzyła się straszna tragedia, ale proszę was, nie zapomnijcie o mnie. <laughs> Trochę tak jak ja ci powiedziałem dzień przed porodem, tak?
Tak, tak, tak.
Przed wyjściem do szpitala. Więc jakby i za to go lubię. I jakby on, i to też widzimy w tym filmie. Że po prostu, że na zasadzie strasznie, po prostu jedną tam dziewczynę to miałem naprawdę ochotę złapać za czerep i zrobić z nią to, co Brad Pitt zrobił na końcu Once Upon a Time in Hollywood.
O tak, bardzo. Aż nóż ci się w kieszeni otwiera. Och, żywy obraz w pamięci.
Prawda?